Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy zjeżdżać każdą rzeczą, każdym domem na dół. Zobaczymy, która rzecz będzie bardziej wytrzymała. Zaczynamy po kolei. Mm. Najpierw może od tego domku. O nie, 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 nie. Dobra, jesteśmy w domku, siadamy. O, usiadłam, dobra. Uwaga, będziemy zjeżdżać. Zobaczymy, jak wytrzymamy. Czy w ogóle wytrzymamy? No. I uwaga, i uwaga. O Boże, ty nas wyprzedził. Ej, gdzie ty nas na bok sprowadziłeś? Uwaga. O Boże. O, o nie, nie, już za pierwszym nie. Nie, zostaliśmy tylko na krzesełku, Boże. Nie, ten dom jest po prostu masakra. O nie. Ej, może dojedzie... Nie, nie dojedziemy. Ajajaj. No, ten dom taki był słaby. Ale spróbujemy teraz. Myślę, że tym. Ktoś może z nami usiądzie. Będzie w tym domku. Dobra, ja siadam. Boże, tutaj. Albo nie. Dobra, koło ciebie. Hejka. O, już jesteśmy tam daleko. I czym to jest znaczek McDonalda koło nas? <laughs> Boże. I uwaga, czy wytrzymamy? Na dachu było krzesełko, tylko trzeba, ciekawe... O nie. No dobra. Może będziemy na dachu zjeżdżać. O nie, trzymasz się, koleś. Trzymasz się. Nie! Nie! Mój, nie, mój dom. Nie. O bo... Nie, wylecieliśmy. Nie, no to było super. Ech. Wylecieliśmy. <laughs> Nie, no super. Dobra, no hejka. Bierzemy teraz... Co to jest? Nie możemy tego chyba.
O, co to jest? O. Nie, nie, porywa mnie, porywa mnie. Nie, nie. O, bierzemy to. Okej. Ej, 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 ja chcę do domku. Co tu się dzieje? Co tu jest grane? Gdzie tu można usiąść albo coś? Ej, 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 ja chcę usiąść. Ale gdzie? Tu się siada na łóżkach? Co? Czekajcie, nie rozumiem tego. Nie, co, co, co się stało? Nie, nie, domek, nie! Nie, domek, nie! Nie, no, nie, to było najgorsze. To było najgorsze. U. Jejku, jak jakaś glizda się tak wijemy. O Boże. Nie, no ten dom był najgorszy. Ja nie wiem, coś nas wywaliło z tego domu. <laughs> Dobra, idziemy do kolejnego. Samo krzesełko. O, dobra, idziemy do tego. Będą małe szanse, ale... No jak kilka, z kilka domów wyskoczyliśmy z, krzes- z krzesełkiem, to tutaj raczej długo nie przeżyjemy. McDonald's, ale fajne! A ten dom, jak spadnie, to on będzie zaraz cały zepsuty. O nie, nie. O, leżymy. O nie, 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 całe krzesełko się zepsuło. Mamy tylko siedzenie. <laughs> A tamten McDonald's i tamten dom jest dobry. Tu jeszcze musimy na ten tramwaj długo czekać. To mieliśmy? Nie, tego nie mieliśmy. No nie! Znowu nie wsia... wsiadnę. O, dobra, jestem. O, na kanapie. <laughs> Wow. A może na górze? Chodźmy na górę, tylko żeśmy nie wylecieli znowu. Nie, jestem na górę. Idziemy na górę. Nie, nie, to jest najgorsze. Najgorzej. Dobra, bierzemy McDonalda. Nie, McDonalda jeszcze nie możemy, bierzemy. Nie możemy tego. Musimy cztery razy wygrać, żeśmy mieli to. Musimy się postarać. Aha, tutaj musimy jeden, dwa razy wygrać. Bierzemy ten domek. Oby było dobre. Jest tu siedzenie na górze. Okej, wsiadamy tu. Obyśmy teraz tu tyle przeżyli. Fajnie by było. Fajnie. Uwaga, uwaga.
Tu jest ten McDonald's. Musimy, musimy tym McDonaldem się przejechać później. Czy mi się wydaje, czy tu się kopci z tego domu? I jak zwykle znaczek McDonalda odpada. <laughs> Na czele. No coś się kopci z tego domu. Okej. Może wygramy. Ale już kilka części podpadało. Proszę, nie, żeśmy nie wypadli. U, ten dom jest jak najbardziej się trzyma z nami. Nie, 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 proszę, żebyśmy nie wypadli. Okej. Jest okej. Boże, nie, wypadniemy, nie, nie. Okej, nie wypadliśmy. Proszę, nie, nie. Ej, może do końca mety nam się uda. Fajnie by było. Czy nam się uda? Czy nam się uda? <gasps> Nie, nie wierzę. Jeżeli się uda, to będzie po prostu ten dom będzie najlepszy. Serio. Jeżeli nam się uda. I jak zwykle musicie, jeżeli będziecie w tą grę grać, musicie zawsze iść na górę. Zawsze, widzicie? Jestem na górze i przetrwałam, a już tam podłogi, podłogi nie ma. A na podłodze były krzesła, więc no. Nie gad, nie, nie. I czemu jest sam ludzik? Co, co, co się stało z do, domem? Nie, nie rozumiem. Ty tutaj same ludziki muszą? Ty chyba do końca. Uwaga, czy się uda? Czy się uda? Tutaj chyba nie zabija. O, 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 o! Tak! Udało się. Jesteśmy na końcu. Zobaczymy. Okej, jesteśmy na końcu. E, czekaj, jak tu się... Czekaj, co? Tutaj można tak po prostu przejść? Okej. A, fajnie. Ha, mamy już jeden. Jeden punkcik, tutaj jesteśmy, jeden punkcik. O Boże, moja wielka twarz. Dobra, idziemy. No, więc fajnie. Wygraliśmy w końcu z jakimś domkiem. <laughs> Okej. A do McDonalda ile potrzeba? Co? Co? Ile? Cztery? Wygrane? Dobra. O nie, nie, nie. Czemu ja mam... Czemu jestem żółta? Czemu jestem żółta? Czemu jestem żółta? Co się stało? Co się stało? Mam jedną rękę nawet żółtą, a jedną nie. Ej, ej, co, coś, co się stało? Co to ma być? Co to ma być? Boże! Okej, jesteśmy już z powrotem. Ale co to było? Co to było? To było po prostu... Co to jest? Jakiś dom. <gasps> Nie, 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 proszę. Nie! Okej. Jakiś taki popsuty ten dom. Taki nawiedzony. Okej. Jeszcze tym domkiem się przejedziemy. Raczej wszystkiego w tym odcinku nie zdążymy zrobić. Myślę, że w następnej dalsze zrobimy. To może z jakimś gościem specjalnym. Zobaczymy, zobaczymy. I uwaga, czy tym domkiem się uda? Wątpię, bo zawsze podłoga jako pierwsza odpada. Ale zobaczymy. O nie, dach teraz odpadł. Jest sama sztaluga od, od dachu. Ej, ale podłoga się nawet trzyma. Trzyma się? Chyba tak. Ej, no nieźle, jak tym domem jeszcze wygramy, to będzie po prostu... Nie, wypadniemy. Nie, nie. Proszę, nie, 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 proszę, nie, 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 nie. Okej. Ej, jeżeli tym domem wygramy, to będzie po prostu... Po prostu, ja nie pomyślałabym, żebyśmy tym wygrali. Tym domem wygrali. Ale jeszcze wszystko może się wydarzyć do tego czasu. Nie, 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 nie. Okej, jest okej. Nie, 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 ja już myślałam, że wygramy, a tu nie. <laughs> I tak z tym domem. Ale ten dom jest nawet spoko, bo się przez dłuższy czas trzymał się. Jakby tylko została sztaluga od całego domu. Mogę z tobą, koleś. O nie, poczekaj na mnie, poczekaj. Ja też chciałam tym, tym, tym. Nie, weź mnie z... O, dziękuję. Dziękuję. W ostatniej chwili weszłam. Więc przejdziemy się z nim i zobaczymy.
<laughs> Ciekawe, czy tym wygramy, dojedziemy na metę, czy nie? Nie, kółka już odpadły, nie no serio? Nie no, mm, słabe to. Ale może... Czy tylko ja zostałam w tym wagonie? <laughs> Ja, mieli złe miejsce, ja miałam dobre miejsce. Nie! Jeżeli tym kawałkiem wygramy, to będzie mocne. Nie. Wypadniemy. Ajajaj. Ajajajajaj. Ale blisko, blisko brakowało, żebyśmy wygrali. Ale myślę, że w tym odcinku to już będzie wszystko, bo więcej nie zdążymy. Więc jeżeli film Wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmu i widzimy się jutro o szesnastej. Bye! I piszcie w komentarzach, czy chcecie kolejną serię z tego, tylko z gościem specjalnym. Pa!